Cześć, siemanko, z tej strony MotoFan kropka P L. Dzisiaj trzecia część projektu Jawki. Zajmujemy się dzisiaj podkową. Początkowy plan był na wycięcie podkowy z takiej oto, z takiego płaskownika stalowego. Teraz plany się zmieniły.
Nie, nie plany się zmieniły, tylko zobaczyliśmy oryginal, znaczy nie oryginalną podkowę, ale dorabianą przez Ostrowskiego.
No i mamy odrysowaną, jaki powinien być kształt.
A to tam plus minus.
Mamy, mamy taką tą yy, aluminiową.
Poczekaj, gdzie jest ta...
Płaskownik aluminiowy, z niego będziemy docinać. I zakładając to, że u nas będzie membrana przebiegała,
Pierwotnie mieliśmy grubszą.
z racji, że u nas będzie tutaj przebiegała membrana, to cały ten odcinek odtąd dotąd podkowy musi zostać usunięty, więc po tym zostanie coś takiego. Nie wynika to z tego, że nam zabrakło płaskownika, tylko, tylko faktycznie, no to wracając do prasy hydraulicznej, została ona trochę przebudowana.
Wcale.
Teraz, yy, no tu, tu mamy górę naszą, jest tutaj oparcie, taki płaskownik dosyć gruby, o który będzie opierał się siłownik. Tu są uchwyty na sprężyny. Mamy, już tu pokazuję, taką podstawkę, takie coś. Tym będziemy sobie wszystko wyciskać, wciskać. Yy, no to jest ciepłe, bo świeżo pospawane, ale to będzie tutaj leżało. Siłownik będzie stał na tym. No i z racji, że on musi być pionowo, żeby działał, no to się będzie wysuwać w to, a to będzie szło do dołu i tym sobie będziemy wygniatać. No i teraz zajmujemy się pospawaniem tej samej podstawki na tego, na ten element, z którym, z którym chcemy coś robić.
Wracając jeszcze do naszej podkowy. Pierwotnie my wycinamy to z blachy no około piątki. Nie wiem, kurwa krzywe to jest. No ale koło, koło cztery osiem, a oryginał, nie, koło pięciu, a to co Ostrowski daje to jest chyba pięć i pół. Znaczy pół, jest pół, inaczej, jest pół milimetra większe niż to. Tu mieliśmy blachę szóstkę i ona pasowała idealnie, ale też bez sensu, znaczy inaczej, no zobaczyliśmy, ja zobaczyłem, że u Ostrowskiego produkują z tego, no to mamy kawałek, to możemy wyciąć, ale też bez sensu by było kupić jakby gotową, produkowaną przez kogoś tylko po to, żeby ją w połowę obciąć, bo to by była czysta strata pieniędzy, zwłaszcza że musielibyśmy też przerobić te mocowania chyba, bo nam wypadają w membranie.
Podkowę mamy wstępnie wyciętą, teraz zajmiemy się frezowaniem. Takim oto stalowym frezem.
Jest nowy człowiek od frezowania.
Mamy już skończoną, znaczy nie skończoną, ale zrobioną podkowę pod nasz silnik. No już prawie przy końcu jesteśmy. No zostało tylko jeszcze lekko to przeszlifować wszystko, tutaj wszystkie ranty też zlikwidować. To chyba będziemy musieli rozciąć w pół, tak jak jest w, w tym, co teraz produkują, żeby nam się zmieściło w kartery. Tak. Podkowa nam sięga tyle, bo od tej strony nam wchodzi membrana, a od tej wychodzi wał do cylindra. Yy, I chyba w sumie tyle, no. To na pewno ta powierzchnia, powierzchnia będzie jeszcze na pewno wygładzona, żeby tam żadne śmieci nie zostały. No i te ząbki będą ucięte do połowy, tak żeby nam wchodziło to w kartery ładniej. Na tym można by zakończyć.
Tak jak widać, udało się zrobić naszą prasę. Tutaj mamy nóżki. Tu na tej belce będzie kiedyś zrobiony taki pojemniczek na różne przystawki do tego. Tu mamy taką tą daną, żeby sobie wkładać śruby od regulacji wysokości plus yy, od siłownika nasz, naszą dźwignię. Tu jest yy, półka, którą regulujemy wysokość, są wywiercone idealnie równe otwory. Yy, no i tak to wygląda. Tu mamy nasz siłowniczek na sprężynach. No i on nam wysuwa tego. Tak jak widać, yy, rama od jawki już jest osadzona i za chwilę na, nagrzejemy, nagrzejemy te elementy, przeżegnamy się ładnie.
Przeżegnać się i
No i będziemy próbować wyciągnąć. Zobaczymy, czy siłownik trzytonowy sobie poradzi, czy prasa nie pęknie w pół na spawach i ewentualnie czy nie, czy, czy, czy nie dostaniemy sprężyną po mordzie.
spawać w trakcie.
No to dobrze, to będziemy nag- nagrywać kontynuację.
Guma.
Więc spróbujemy. Idzie.
Spierdala nam. Pardon.
Ale idzie.
Dobra.
Dobra, czekaj, trzeba poprawić. Po około pół godziny walki udało się w końcu wyciągnąć wahacz.
Jak radykalny środka.
Nie, nie, nie nagrywaliśmy, bo trzeba było mieć parę rąk, a... No bo to taka robota, że trzeba się skupić. Tak jak widzicie, udało się wyciągnąć. Troszeczkę go przygięło, ale to już się naprostuje. No, no i, no i tak, no i, i tak będziemy nowy wahacz dawać do tej konkretnie ramy, bo tu musi być wzmacniany, a...
Nawet, nawet nie, że wzmacniany, tylko przedłużony musi być. No myślę, że dwa razy dłuższy niż ten na pewno. No zobaczymy, ile silnik wygeneruje. No. Jak ktoś ma hamownię w okolicy, to możemy już gadać.
No. No tak więc chyba tyle na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie i wyczekujcie kolejnych filmików, które już będą stricte na temat budowy silnika lub ogólnie całej konstrukcji sportowej Jawy.